A do przeczytania o historii Rosji rekomenduję Historia Rosji od Ruryka do Putina Jewgenija Anisimowa, wydana przez Inicjał. To jest pozycja dla początkujących, która niestety nie ustrzegła się błędu.
W środku całkiem przyzwoite wydanie, ilustrowane takimi małymi obrazkami na marginesach. Papier bardzo fajny, książka wydana elegancko. Natomiast problem polega na tym, że jest tam sporo literówek i sporo również błędów, w szczególności w datach. Od lat 50. XX wieku do współczesności, w szczególności jeżeli chodzi o Putina, no to jest trochę napisane, mówiąc brzydko, na pałę. Niemniej jednak książka jest napisana tak, że nie ma tu chronologii typowej. Oczywiście jest napisana chronologicznie, ale jest skupienie na postaciach i wydarzeniach. Trochę jak w podręcznikach szkolnych, a więc dla początkujących ta książka jak najbardziej, mimo błędów, jest polecana.